Siema, z tej strony LOL Kappi, no i dzisiaj gramy sobie w Plants vs Zombies Garden Warfare 2. To jest mój pierwszy odcinek z tej gry na Xboxa. Jeżeli wam się filmik spodoba, nie zapomnijcie o zostawieniu lajka i subskrypcji na kanale, a ja bym powiedział, że idziemy pierw zrobić misję jedną u Crazy Dave'a. A, dobra. Dave pod 3000, tak. Tak, tak, tak. Jest, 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 jest. No ja w tą grę raz grałem już, tyle że ja sobie ściągłem niemiecką wersję, bo ja jestem tym. Ja jestem praktycznie Niemcem. No całkiem Niemcem, to ja też nie jestem, jestem też Polakiem. Ale ten filmik sądzę, że powinien wam się spodobać. I chociaż 10 subów musi to być za ten filmik, bo ja bardzo ciężko harowałem, żeby taki filmik dla was nagrać. Szukałem mikrofonu przez 4 dni. A więc to proszę docencie, no i zostawcie suba na kanale. Cholera. Dobra. No te zombiaczki są łatwe do rozpuchnięcia. Ja w to już raz grałem u mojego kuzyna SFNG Mastera. Naturalnie też. On jest też dobrym youtuberem, tyle że chyba z 2 albo 3 miesiące nie nagrywał filmików. Chyba planuje jakiś gigantyczny filmik czy coś. Bo on też ma już Xbox One. No i ten. No i ja z nim lubię tam grać niekiedy. Tutaj mamy C. Sorki, że po niemiecku wszystko piszę. Jestem Nuri. Ja właśnie słuchałem plany od doktora Zombossa, no i on jest przywódcą złych zombiaków. Proszę, możesz mi pomóc uratować naszą galaktykę. No, DaveBot 3000 musi o tym się dowiedzieć, co ja tu słyszałem. Dobra, bla bla bla, już mi się nie chce. Muszę go jakoś tym przekabapcić do naszej bazy. Chodź, panie. No. Dobra, Grześ idzie. Grześ, chodź. Cholera. Chodź. Wściekły Norbert. <laughs> Idzie wściekły Norbert. <laughs> Norbert, chodź. Norbert, ale jakoś wolno chodzi. No, a. No imp.
Dobra. 3 minutki. Hej. Norbert, chodź. To nie czas na wojnę. Cholera. Norbert też tylko wszędzie, gdzie walka. Zamiast iść po prostu tak sobie do bazy, to on woli stracić trochę życia. Boom headshot, boom headshot. A dobra, on chce tam iść. Co jest? Aha, ja mam papuszki faliste dwie. No i mają teraz 4 młode, czyli mam 4 wnuków. No, widzieliście może już te filmiki. Nie. Big Tatuś idzie. Cholera. Nie, Big Tatuś przyszedł. Muszę uważać na tego Big Tatusia. Ale w sumie ten Big Tatuś będzie łatwy do pokonania. Jak się w niego strzela z MG, no to wtedy jest bardzo łatwy do pokonania. To jedyny problem jest teraz te inne zombiaki, nie? Dobra, All-Stars mnie pokonał, czyli ten sportowiec, ten Sportakus. Kto nie zna Sportakusa, powiedzcie mi, widzowie. Z tego, z Leniuchowa. Ja się kiedyś na tą bajkę fajną patrzyłem. Mówię wam, stare czasy były zawsze dobre. No mnie tam smakowały. A ostatnio mnie się ktoś zapytał, co to mnie zna, kiedy zacznę robić filmiki z facecamem. No to ja odpowiedziałem, że zacznę robić filmiki z facecamem, no nie wiem, gdzieś tam za 2 lata, bo jeszcze jestem za młody i ja nie chcę się jeszcze pokazywać po prostu tak. Jak raz drugi Grześ głos przyjdzie. O, udało się! Dobra. Misja się nam udała. Zrobiliśmy. Jakby co, to ja tu zacząłem. Aha, a jakbyście nie wiedzieli, to takie złote gnomy trzeba szukać. Potem się idzie do takiej podziemnej bazy. A tutaj jest takie coś, że pod tym jest garaż tak jakby, tak, no i tam możecie się schować. To ja bym powiedział... Nie, to za długo. Ja chciałem wam też jeszcze tylko krótko pokazać, co za grę gram, no i chciałem się z wami potem pożegnać też, a więc jeżeli wam się filmik spodobał, no to nie zapomnijcie o zostawieniu lajka i subskrypcji pod filmikiem. No i naturalnie możecie też miły komentarz zostawić. Ja bym się z wami żegnał teraz, no i do widzenia.